I co teraz? Mam nadzieję, że tytuł, bo gdzieś tam był ten tytuł Mistrza Europy. Mam nadzieję, że może, nie wiem, propozycją o walkę o Mistrzostwo Świata. Może, a propos też słyszałem coś takiego, walka z Tomkiem Adamkiem.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Kibice najchętniej zobaczyli twoją <laughs> walkę z Arturem Szpilką.
Coś fajnego.
Chyba wiesz, że zadebiutował
Ja powiem tak, yy, słysza, słyszałem, słyszałem, yy, ja powiem tak, yy, jak się ma za przeproszeniem jaja, jak się mówi, że sprawdzimy się w boksie, to sprawdźmy się w boksie.
K S W.
Jeśli jak za przeproszeniem to się tak mówi, można powiedzieć Rafał Jackiewicz, to jest jego powiedzenie, morda gada, morda odpowiada.
Tak.
Jeśli masz jaja i mówisz, że w boksie się mieliśmy sprawdzić, to ja zapraszam cię do boksu. A jeśli będziesz miał ochotę, to potem rewanż możemy zrobić w klatce.
Czyli najpierw boks.
Absolutnie tak. To jest jakby moja y, rodzima jakby dyscyplina sportu. Y, I jestem sportowcem z krwi i kości, tak? Ja wybieram jakby można powiedzieć boks. Jeśli jakby można powiedzieć w tym boksie ym, za mało będziesz miał przetrzepanej skóry i będziesz chciał jakby można powiedzieć rewanżu, no to pewnie zrobimy może w K S W, no zobaczymy. Znaczy w K S W, w M M A, o tak bym powiedział, tak.
No, twój promotor Andrzej Wasilewski wyśmiał ten pomysł walki K S W z Arturem Szpilką w M M A. Porównał to do jakichś igrzysk paraolimpijskich.
Ja, ja, ja już tam kiedyś się wypowiadałem na ten temat.
Chyba trochę.
Andrzej jest, to co mi się podoba, z krwi i kości można powiedzieć, w cudzysłowie też, można powiedzieć w pewnym sensie też z dziada pradziada, sportowa rodzina.
Tak.
Tata był w boksie, Andrzej, Andrzej jest w boksie, to są, to są, ja, ja, Andrzej jest, można powiedzieć, pięćdziesiąt lat w boksie.
No przecież pamiętam, jako prezesa byliśmy. Tak. Tak.
Jeśli ktoś jest pięćdziesiąt lat w boksie i widzi ten boks, jakby można powiedzieć, od podszewki, w dosłownym słowa znaczeniu można powiedzieć, każde zszycie, jakby każdą nitkę, więc ja się wcale jakby nie dziwię Andrzejowi i, temu, i tego określenia, tak? Gdzieś tam te wszystkie, jakby można powiedzieć, sztuki walki, dlaczego ludzie idą do, do, do tego? Bo to jest, jakby można powiedzieć, w pewnym sensie łatwizna. No, jeden się potrafi bić na ulicy, drugi się nie potrafi bić na ulicy, ale każdy jakoś tymi rękoma macha i każdy sobie może jakoś tam poradzić, tak? Więc y, fajnie jest, bo poprzewracają się, powygłupiają, y, trochę fikołków, y, trochę połapią się za nogi, za ręce, za głowę i to jakby ludzi gdzieś tam w jakiś sposób jarcuje.
No,
Mnie nie do końca, y, powiem szczerze, byłem kilka razy, To, że chłopaki, ekipa z K S W zrobiła z tego naprawdę kawał, kawał dobrej roboty, chwała im za to, tak? Ale no, mam nadzieję, że mamy taki plan z Andrzejem yy, zrobić, a propos, że, że nie będę po prostu musiał wchodzić do tej klatki.
Jasne, ale wiem, że ustawia się do ciebie kolejka promotorów, którzy chcieliby, żebyś wystąpił w tych różnych frykowych walkach. Czy to, tego nie wykluczasz, rozumiem, za jakiś czas?
Ja myślę, ja, ja myśl, ja myślę, że chyba, chyba, chyba ich nie stać.
Myślisz?
Tak myślę. Chyba ich nie stać. Musieliby mnie naprawdę zagiąć, jak to się mówi, yy, zagiąć do, do potęgi entej i, i taką propozycję chlasnąć, że, że, nie, że nie mógłbym odmówić, ale wydaje mi się, że są za biedni. No. W większości z nich są za biedni. Najważniejsze, żeby sobie jakieś tam rzeczy wyprostować i, i normalnie zacząć funkcjonować, normalnie żyć, cieszyć się, jakby można powiedzieć, rodziną, y, dziećmi, y, tym całym, jakby można powiedzieć, czasem, który, który, bo uwierzcie mi, wolność jest wspaniała. Wolność jest jakby przecudna, nawet jakby to się mówi najskromniej, ale na wolności. Nie ma nic piękniejszego jak wolność. Kiedy wychodziłem do pracy na, na tą tak zwaną wolność, to uwierzcie mi, ja łapałem, ja łapałem dopiero głębszy oddech, dopiero jakby można powiedzieć, nabierałem tego, tego takiego trochę animuszu, tak? Ja swoją robotę starałem się robić dobrze, więc wychodziłem do pracy i naprawdę, naprawdę pracowałem tam, nie, nie, nie obijałem się, ale jakby to powiedzieć, yy, wybieram ring, salę treningową, salę bokserską, trenera, menadżera, osoby, które mam do tej pory i, i co teraz? Mam nadzieję, że tytuł, bo gdzieś tam był ten tytuł Mistrza Europy. Mam nadzieję, że może, nie wiem, propozycją o walkę o Mistrzostwo Świata. Może, a propos też słyszałem coś takiego, walka z Tomkiem Adamkiem.